Ostatni, Darku. No faktycznie jest ciężko, ale no jak widzisz, wstawiłem całość. To jest ten olej. Mam nadzieję, że o niego chodziło. Mam całość. Faktycznie za pierwszym razem nie poszło. Nie było bardzo mocno dogrzane. Zobaczmy temperaturę, ale mam nadzieję, że nie jest jeszcze jakoś bardzo wysoka. Oleju. Gdzieś tutaj jest. No nie jest bardzo wysoka, czyli to nie jest tak, że on się już tak bardzo mocno dogrzał. Wkręca się dość ładnie. Z początkowo wyższego poboru amperów obniża się. No teraz dopiero złapał powyżej, no ale to jest ogromne obciążenie, ale kręci się. I tutaj oleju jest 750 mg, mililitrów, przepraszam. Stawiam dziada.
I to jest ten olej.